Dzisiaj na naszym kanale występują dwa Fordy. Fordy Transit Custom w dwóch wersjach, osobowo-towarowa i osobowa. Dziewięcioosobowa z lewej, sześcioosobowa tak zwana brygadówka z prawej. Pokażemy Wam, czym się różnią, aczkolwiek wizualnie różnią się tym, że srebrny nie ma z tyłu szyb oraz tego ładnego znaczka z przodu. Aczkolwiek tamten też ma coś w sobie, ale ten jest bardziej taki agresywniejszy Ford. No to jedziemy. Został, do, został doposażony dodatkowo w pojemnik bagażowy na dach, na relingach. Oba wyposażone w haki, kamery cofania. Zajrzymy sobie najpierw do srebrnego. Jesteśmy. Duży wyświetlacz, w którym mamy do dyspozycji nawigację i wszelkie parametry informujące o aktualnych sytuacji na drodze i sytuacji w samochodzie. Z przycisków, które są niewykorzystane, to widzimy tego. Porównamy sobie, co jest w tamtym. Tapicerka w tym kolorze. Górna również. Tył wygląda w ten sposób. Ściana grodziowa. Ten jest jeszcze wyposażony dodatkowo w webasto. Fajna rzecz. Na zimne dni można sobie ustawić na godzinę lub ewentualnie włączyć chwilę przed startem. Podgrzeje nam samochód. Lecimy teraz na tył. Zobaczymy, jak wygląda bagażnik. Tutaj mamy rurę odprowadzającą, prowadzącą ciepło do kabiny, jak i również tutaj mamy wyprowadzenie ciepła na, yy, na naszą tutaj pakę, żeby nasz towar też miał ciepło, jakbyśmy wieźli może kurczaki albo jakieś inne rzeczy, albo pieska.
Jedziemy teraz do kabiny niebieskiego. I proszę bardzo, początek ten sam, niczym się nie różnią. Fajnie, że w jednym, jak i w drugim mamy dużo miejsc na napoje. Możemy sobie tutaj coś, butelkę, aczkolwiek zakręconą tylko, włożyć. Gniazdo U S B, zapalniczka, gniazdo zapalniczki U S B. Tutaj mamy poduszkę dla pasażera z tych przycisków, które tam były zaślepione. E, tu mamy trzy mody, mianowicie pierwszy to jest włącza nam czujniki, drugi mode, mm, to jest mode eco bądź normalny i przeciwpoślizgowy system, ogrzewanie tylnej szyby, ogrzewanie przedniej szyby, przedniej również jest w tamtym. Wyświetlacz taki sam duży, aczkolwiek różnią się wersjami, czyli Ford wyposaża, e, w zależności jaki to jest typ, jakiego przeznaczenia, różnymi wersjami nawigacji i systemu. Ta jest, może korzystać jeszcze z Androida. Być może tamtą też można przeprogramować bądź zaprogramować na tego typu kwestie. Hmm, cóż jeszcze? Możemy składać lusterka w jednym, jak i w drugim. Fajna sprawa. Gdzieś tam wjeżdżamy w coś wąskiego, to może by sobie złożyć. Ten schowek, który mógłby być miejscem na jakieś, nie wiem, teraz może już się nie montuje C B radia, ale przykładowo, może jakieś radyjko, może jakiś telewizor. Tutaj jeszcze mamy dodatkowo, przejdę z tamtej strony, nawiewy i regulatory poziomów nawiewu. Tapicerka jest w tym samym kolorze, siedzenie również takie samo. Regulowane oświetlenie to występuje tak samo. W srebrnym brak lusterka. Co ciekawe, tu jest jeszcze schow-, nie schowek, tylko e, miejsce na napój. W jednym, jak i w drugim. Tu możemy sobie na przykład telefon albo jakieś drobne wrzucić, czy, e, czy coś tego typu podobne. Miejsce na kubki, jeden jak i drugi, i ta wspomniana poduszka. Tutaj też coś możemy sobie położyć. Przechodzimy, przechodzimy na drugą stronę. Ten został wyposażony dodatkowo w owiewki, które nie hałasuje, e, aż tak bardzo wiatr podczas uchylenia delikatnie szyby. Wspomniane miejsce na kubki.
Przestrzeń osobowa. Wygodne fotele, jechaliśmy i naprawdę podróżowało nam się bardzo wygodnie. Tu mamy nawiewy, regulacja stopnia nawiewu, ciepła, zimna. I proszę, dodatkowe miejsce na coś, żeby sobie tutaj położyć i U S B. W razie czego, jeżeli byśmy się podczas jakiejś kolizji, wypadku próbowali wydostać, mamy przyrząd do zbicia szyby. Co dalej? Co jest ciekawe, że różnią się najprawdopodobniej może nie piórami, może jakąś amortyzatorami, ponieważ zupełnie inaczej jeden jak i drugi tłumi hałasy, aczkolwiek wygląda to, że są na tych samych piórach, ale w jakiś sposób amortyzowane inaczej. Na pewno wygłuszenie tutaj w tym jest mniejsze, a w zasadzie go w ogóle nie ma. Pewnie pod tymi płytami. W tamtym jest coś, jednak w tym tego nie będzie. To powoduje takie wrażenie. Jedną jeszcze z rzeczy, którą zauważyliśmy, to wspomaganie, które w tym sześcioosobowym zachowuje się jednak ciężej. W tamtym zachowuje się, bym powiedział, perfekcyjnie. I jeszcze co ciekawe, tu jest fajny e, klapka w jednym jak i w drugim do e, nalewania paliwa, która jest zamykana w ten sposób, blokowana, że nie możemy dostać się do tego, jeżeli samochód jest zamknięty. Czujniki parkowania to samo z przodu. Kamera, już wspominałem na początku. Teraz spójrzcie, jak ładnie razem wyglądają. Obydwa wyposażone w ledy tutaj te obrysowe. Takie same reflektory. Przelecimy sobie jeszcze raz dookoła. Wysokość, e, wysokość tutaj zawieszenia wygląda na taką samą. Nie widzę różnicy.
Także możemy z czystym sumieniem polecić te dwie wersje. Chciałem jeszcze dodać, że wspomaganie w brygadówce naprawdę wyczuwalnie chodzi ciężej, aczkolwiek nie jest to jakimś wielkim problemem. Tak wygląda wyświetlacz, jak jest odpalony. Tu mamy nawigację, aplikację, ustawienia audio, telefon. Wyłączymy na razie. A tak wygląda kamera. W jednym, jak i w drugim transicie wygląda tak samo.